Było ciemno już na dworze, on siedział w swoim wozie. Z okopów pary w kuchni wynurzył się mały człowiek. Blond włosy, szara bluza, potargana na strzępy, poważna smutna mina i żółte krzywe zęby. Pomyślał sobie wtedy: Lubił małe dziewczynki gwałcić po ciemnych nocach.
Kolejna z moich ofiar.
Zagasił papierosa, wyłonił się za kółka, poszedł cichutko za nią, krzyknął:
Co tam, malutka? Nie błąkaj się po nocach.
Powiedział, sapiąc głośno.
Pewnie jesteś zmęczona, zawiozę cię do domu.
Pewny, że się nie wyda, usadził ją w siedzeniu, zacisnął mocno pasy, ruszając piskiem opon, powiedział do niej w aucie.
Mieszkam na boku miasta, mam bardzo ładną żonę i syna mamy Maćka.
Co się stało? Co się stało? Co się, co się, co się stało? Maćku, Maćku, Maćku.
Zmieniając bieg kolejny, chwycił małą za nogę, cicho mówiąc: Wiedział, co będzie potem, wjechali w las przed domem.
Przepraszam.
Powiedział: chodź na trochę, odwiozę cię do domu, na pewno nie zapomnę. Spytała, co tak ciemno, on nic nie odpowiedział, a w myślach wiedział przecież: Uchylił drzwi do domu i chwycił ją za ramię.
Jesteś już w moich sieciach.
Ona się wyrywając, upadła wprost na szafę. Uciekła do pokoju z ciemnymi zasłonami, głośno krzycząc ratunku, zalewała się łzami. Krew była na podłodze, wiedziała, co się święci. Znajdując ją pod stołem, mówił, że dziś ma chęci. Wyciągnął ją powoli, szarpiąc za małe nóżki, szeptem wykrzyczał: Huk zmienił się w krzyk bestii, koniec tej opowieści.
Moja.
Był bardzo dla niej smutny, zginęła w młodym wieku, nie miała szans ucieczki. Pamiętaj, że tragedia może dotyczyć ciebie, bo takich pojebańców jest kurwę na tym świecie.
Maćku! Maciek! Kurwa no!
Co, co się stało?
Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Co się stało? Co się stało? Maćku! Nic już.